Dzisiaj jesteśmy w strasznym lesie, ale ja będę dzisiaj hakerem, tak że nawet jeleń będzie zdziwiony, bo będę miał tajne komendy. I zobaczcie, tutaj po prawo mam wow, pełno rzeczy do kupienia, a Pimpek tego nie widzi, bo on myśli, że to jest normalna gra. I zobaczcie, teraz mam stary topór, ale jeżeli sobie otworzę tutaj, to wow, mogę kupić jakąś siekierkę, która kosztuje czterdzieści robuxów, czyli nawet dosyć mało, ale dobra, wezmę sobie to i pum, zobacz Pimpek, jaką mam siekierkę.
Luczek, co to ma być? Weź ścinamy drewno, bo mamy go dosyć mało!
<laughs> Woohoo! Tak, dosyć mało drewna, to pum, zobacz ile ja ci go nakopałem. Tak, nie jesteś ciekawy skąd ja to mam?
Ej, jak ty to zrobiłeś? Ty rozwaliłeś te duże drzewo taką dobrą siekierą, ja też chcę taką!
Oho. A nie dam ci, Pimpek, może za chwileczkę ci powiem, jak to zrobiłem, ale zobaczcie, w tym momencie jest tutaj takie ognisko, a Pimpek nawet nie daje tutaj żadnego drewienka, dlatego teraz otworzę sobie po prawo tutaj rzecz i dam maksimum ognia, aż Pimpek się zdziwi.
Luczek, musimy to rozpalić, bo zaraz przyjdzie ten straszny jeleń, a te ognisko...
<laughs> Uuu, pum!
A, jak ty go rozpaliłeś bez ognia?
A Pimpek, nie pytaj się, ale w sumie mógłbym ci powiedzieć, jak wejdziesz na mój sklepik luczek shop kropka p l, bo tutaj jest taka fajna koszuleczka z moją twarzą albo poduszka w kształcie kości i to jest bardzo fajne. Jeżeli wejdziesz na Luczek Shop, to może ci powiem, jak ja to zrobiłem.
No proszę, musisz mi powiedzieć, to jest takie kozackie, też chcę ścinać tak szybko drzewa jak ty!
<laughs> Woohoo! Tak, a wiesz, że nawet my będziemy mogli, ja będę mógł tak naprawdę pokonywać jelenia w sekundę. Ty nie jesteś ciekawy, jak ja to robię?
Nie no, niemożliwe, wiesz, że ja się nie da pokonać, ty pewnie mnie trolujesz, to jest nieprawda!
O. <laughs> Tak, to za chwileczkę się przekonasz. Zobacz, jak ja wszystkie te drewienka i drzewa rozwalam. A wiadomo, że nie rozwala się ich tak szybko. I jestem ciekawy, czy Pimpek ogarnie, że ja cheatuję. Może za chwileczkę to powie, ale zobaczcie, jak ja sobie otworzę tutaj rzeczy, to what? Mogę tutaj kupić nieograniczone materiały po prawo na górze, bo zobaczcie, to jest kosztuje czterdzieści robuxów. A jak sobie podejdę teraz do naszego ogniska, to tutaj, ej, Pimpek nie ma żadnej rzeczy. Weź może przynieść tutaj drewienko do naszego craftingu.
No wiem, już to robię, ale musiałem się najpierw zająć rozpalaniem ogniska, chociaż teraz jest już na wysokim poziomie, więc można przynosić tu drewno.
Mhm. O. A tak, i ty dałeś dziesięć drewienka, ale ty jesteś koksem, szefem. A tak naprawdę, widzowie, to zobaczcie, kupię sobie nieograniczone materiały za czterdzieści robuxów i za chwilę Pimpek zobaczyć, jaki będziesz zdziwiony.
E, czemu mam być niby zdziwiony? A, jakim cudem ty masz tutaj nieskończoną ilość drewna i nieskończoną ilość żelaza?
Uhu. Tak, Pimpek, ty się normalnie przeraziłeś, a jak jeleń się przerazi, albo sowa, jak to zobaczy, bo zobacz, w tym momencie możemy sobie wejść i tutaj o, mamy pełno rzeczy, może ścianki wezmę, po, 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 popatrz, ile ścianek kupuję i możemy to budować.
Nie no, to jest niemożliwe. Chwila, ja też chcę zbudować taką ściankę i zrobię ją w tym miejscu.
Woohoo! <laughs>
Ej, faktycznie ja mam nieograniczoną ilość materiału, mogę to cały czas stawiać i to się tworzy.
Sekunda. Ej, tak, i Pimpek się zdziwi i on dalej nie ogarnia, że tak naprawdę ja jestem normalnie oszustem, ale spokojnie, tutaj po prawo, ej, mam tutaj jakąś super broń chyba tego kosmity z dziewięćdziesięciu dziewięciu nocy w lesie. Ja chyba sobie ją kupię tak, żebym dostał ją i chwileczkę, wow, jak ona wygląda. Uważaj, Pimpek, bo ona, pum, patrz jakie ma strzały mocne.
Ej, jak ty to robisz?
Pum, pum.
Czekaj, przecież ty nie Zbierałeś żadnej klasy na początku, to jest zbyt dobre!
Pum. Widzisz to, Pimpek? Bo ja tak naprawdę jestem cheaterem, ale czekajcie, co ja mogę jeszcze tutaj kupić? Ej, jakiś panel administratorski za trzysta robuxów. Jak Pimpek to zobaczy, to on się chyba mega zdziwi.
Chwila, to jest bardzo podejrzane. Co ty cały czas robisz?
Po, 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 po.
Ty nie grasz normalnie, to są jakieś cheaty, co ty stosujesz.
Po. No tak, ale chwilę, ej, kupiłem coś tutaj, coś mi się powyświetlało tutaj po prawo na dole, ej, i chyba naprawdę będę hakerem.
Nie no, niemożliwe, jak to hakerem.
Aha.
Dobra, weź, lepiej musimy zebrać trochę więcej drewienka, bo za chwileczkę będzie noc i przyjdzie jeleń.
O, ty, ile ja mam tutaj komend, normalnie jestem naprawdę cheaterem. I zobaczcie, teraz wpiszę sobie, ej, jakąś komendę, tak żeby Pimpek na przykład nie widział mnie i patrzcie, ja znikłem normalnie w tym lesie.
Eee, Luczek, chwila, gdzie ty jesteś? Byłeś tutaj przed chwilą, widziałem cię, ale teraz jesteś niewidoczny.
Widzisz to, Pimpek? Tak, ja jestem gdzieś daleko w lesie. Dawaj, musimy znaleźć pierwszego dzieciaczka i za chwilę pokonać tego jelenia. Ale wiecie co, widzowie, jak Pimpek będzie szedł do tego dzieciaka, to ja tutaj po prawo kupię plus dziesięć dni, bo tutaj na górze pisze, że jest dzień pierwszy, a jak kupię za czternaście robuxów plus dziesięć dni, to zobaczcie w tym momencie, ej, jak szybko noc zachodzi i dzień. Zobacz, Pimpek, mamy teraz tutaj na górze, że pisze dzień drugi, za chwilę będzie więcej tych dni. Ło, mamy dzień dwunasty.
I jakim cudem mamy już dzień dwunasty, a nie uratowaliśmy żadnego dzieciaczka?
O, o, o. Pum, pum.
I czekaj, pojawił się nawet w naszej bazie handlarz futrami.
O.
Ej, możemy się z nim wymienić.
Ej, tak, handlarzu futrami, nie wiem, czy on mnie widzi, widzowie, bo ja jestem troszeczkę niewidzialny, ale może coś mi da. A Pimpek, no tak, bo ja jestem teraz niewidoczny, wiesz, daleko jestem, znaczy. Eee, eee.
No ja nie wierzę, dobra, ja mu chcę dać mięsko, ale on tego nie przyjmuje. O, o, nie mam stopy królika, gdzie ją możemy zdobyć?
No musisz rozwalać wszystkie króliki, ale wiecie co, widzowie, ja w tym momencie dam sobie szybkość i zobaczcie, po Pimpek, jestem tutaj i zobacz, jak ja teraz szybko biegam.
Czekaj, Luczek, czemu ty jesteś aż taki szybki?
Woohoo! Drrr, drrr, drrr. Ha!
Ej, to jest za mocne!
No tak, ale dzięki temu możemy szybciutko ogarnąć wszystkie te dzieciaczki i nawet tego jelenia będziemy mogli pokonać. Czekaj, gdzie jest ten dzieciaczek? On jest w tamtą stronę, czyli gdzieś tutaj, ale Pimpek, ty jesteś mega wolny, a ja za to mogę iść tak szybko i patrz, tutaj są nawet te wilki, ja je wszystkie na hita rozwalam.
Ej, jak ty to zrobiłeś? Ej, to jest zbyt mocne!
<laughs> Pum, pum, pum.
I czekaj, tutaj obok są też kultyści, ich też musisz rozwalić!
Uuu. Dobra, za chwileczkę, na początku weźmy ten czerwony klucz i zobacz, bardzo szybko możemy przejść tą giereczkę, a ja, Pimpek, wcale nie jestem oszustem i chwilę, ej, tutaj nie ma zejścia.
Jak to nie ma zejścia?
Pff.
Ty, to miał być pierwszy dzieciaczek, no co to ma być? To jest oszustwo!
Ej, właśnie, ta gra się zacięła, ja nawet nie wiedziałem, że my nie będziemy mogli tak zrobić, a tutaj wszystko się zacięło, nawet skrzynki są w jakichś tutaj namiotach.
No tak, ale czekaj, ta jest najlepsza skrzynka w całej grze! Jak tutaj otworzysz, to wyleci ci najlepszy item!
Co? Nawet tak nie mów. Ej, widzowie, ja nigdy tego nawet nie otwierałem. Uwaga, w tym momencie, pum, otwieram to i chwileczkę, ty, co nam tutaj wyleciało?
Ej, ja dostałem jakiegoś kunaja, to jest taka broń którą mogę rzucać.
<gasps> Ej, ja też dostałem tarczę jakąś, czekaj, ja ją muszę wziąć. I zobacz, jak ona ładnie wygląda, tak, ci wszyscy głupi kultyści nic nam nie zrobią. I a, tutaj jest jakiś wilczek!
Uważaj, nie, on cię pokonuje i czekaj, czemu on jest nieśmiertelny?
Pum, pum, pum. Ej, faktycznie ten wilczek powinien dostać i już nie żyć, ale spokojnie, widzowie, ja w takim razie mogę odpalić moją komendę admina. Ty, a czy ja będę mógł w ogóle tutaj latać? Ty, to by było mega mocne, Pimpek wtedy by się naprawdę przeraził, a ja bym wtedy wszystko widział, ale popatrzcie, włączyłem sobie jakiś skok i wow, Pimpek, to ja widzę wszystko!
Luczek, jak ty tak wysoko skaczesz? Ej, ty jesteś zbyt mocny!
No tak, widzisz to, Pimpek, ja tutaj mogę normalnie patrzeć, gdzie jest jeleń. Ej, i zobacz, w tym momencie tutaj jest troszeczkę biomu zimowego, czyli może gdzieś będzie ta straszna sowa. Ty, ale ty lecisz ze mną, a patrz, ja w sekundę wejdę tutaj na górę.
Co jest? Ej, jakim cudem to już jesteś na tej wieżyczce? Ty, ja też chcę tak skakać, jak ty to robisz?
No bo ja jestem mega dobry i akurat teraz, ej, nastała noc, czyli przyjdzie ten straszny jeleń. Ale ja jestem, Pimpek, przecież hakerem, patrz to, jak ja tu normalnie rozwalę go w sekundę.
Co ty niby rozwalisz jelenia? Uważaj, lepiej bądź do ogniska, bo jest dwunasty dzień, bo już nie ma pierwszego dnia i nas może zaatakować!
Aha. Ej, faktycznie, jak zobaczysz gdzieś tutaj oczy, to powiedz mi, bo on tutaj pewnie może gdzieś grasować, ale w tym ognisku będziemy go widzieć. Halo, jelonku, gdzie jesteś?
No właśnie, nigdzie cię nie widzimy, co to ma być?
<laughs>
Ale czekaj, ty myślisz, że go serio pokonamy? No ja mam takiego kunaja i taką normalnie tarczę, więc nie wiem, czy to w ogóle cokolwiek da.
Oła, u? Hm. No ja mam taką siekierkę bardzo mocną i czekaj, czy ja mogę ci to wyrzucić? Chyba w taki sposób chyba nie, nie da rady, ale wiesz co, ja mam tutaj komendy, dzięki którym, uwaga, pum, a, ja się wybuchłem!
Ej, co to miało być?
Nie!
Luczek, wszystko w porządku, to ten jeleń pewnie cię wybuchnął.
Czekaj, czekaj.
<laughs>
Czekajcie, nie, nawet nie mówcie, że ja teraz jak wybuchłem, to nie będę mógł nic zrobić. O, o, Pimpek, nawet mi o tym nie mów!
No co, jak to ty się zepsułeś? Poczekaj, może cię jakoś naprawię albo ożywię.
Nie no, spokojnie, ja sam sobie to zrobię. I chwileczkę, ty, coś mi się wydaje, że tej nocy chyba przyjdą... A, kultyści do tego, żeby nas zaatakować, uważaj, Pimpek!
O, spoko, ja mam taką siekierę, ale nie, weź ty ich rozwal twoją super bronią!
Dobra, pum, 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 chodźcie tutaj, wy głupi kultyści, muszę was pokonać. Tak, ale wiesz co, Pimpek, ja mam pomysł, skoro jestem hakerem, to co ty na to, żeby sklonować się? Aha, niech oni biją klonów Luczka.
Tylko czekaj, czemu oni wszyscy idą na ciebie?
<laughs>
Chyba wyczuli, który klon jest fałszywy i atakują ciebie jako prawdziwego!
Ty, ale właśnie, czemu moje klony normalnie nie ruszają się, ale zobacz, ile jest luczków i pewnie każdy luczek poleca mój sklepik, czyli luczek shop kropka p l, gdzie możecie kupić takie super koszuleczki, co nie, Pimpek? Eee, eee.
Tak, każdy z nich ma założoną taką koszuleczkę, ale wiesz co jest najgorsze, że oni w ogóle nie pracują, mogliby nam pomóc o, ścinać drzewo i czekaj, widziałeś jak mnie wywaliło?
<laughs> No właśnie, czekaj, ty gdzieś jesteś w powietrzu, a tutaj, o nie, te kloniki położyły się, ale wiesz co, Pimpek, ja muszę być jeszcze lepszym hakerem, więc hmm, co by można było tutaj zrobić jako ten haker? Hmm, wydaje mi się, że może odpalę sobie Goda, wszystko tutaj, co jest po prawo, bo tutaj mam naprawdę bardzo dużo rzeczy, nawet ten skok jest bardzo fajny i wszystko bym podpalał, tylko ty, nie ma w ogóle tego jelenia, on gdzieś tutaj powinien być, co nie zawsze.
Właśnie zawsze jest ten jeleń, no chodź tutaj, pewnie się nas przestraszył, albo może ciebie, bo ty masz takie supermoce.
Mm.
Ty no, ale zobacz, przecież ja jestem normalnie poza ogniskiem, a może on myśli, że wszystkie luczki są w środku ogniska, tak naprawdę sobie chodzimy poza.
To wiesz co, może poczekajmy, aż to ognisko zgaśnie, ja nie będę dodawać tutaj w ogóle ognia i wtedy nas zaatakuje, ale ty jesteś pewien, że jesteś nieśmiertelny i on się nie rozwali?
Hmm. Hmm. No na sto procent, tylko nie wiem, gdzie on tutaj może być, bo ja chcę tu tutaj być. Jelonku, chodź tutaj chwileczkę, może zacznę skakać po drzewach, może go spotkam. <laughs>
Tak, na pewno się chowa gdzieś na drzewie, albo może w jakiejś jaskini jest przerażony, jak zobaczył, jakie ty masz super umiejętności, to wie, że to ty władasz tym lasem.
O. No tak, tylko nigdzie go tutaj nie widzę, nawet oczek tutaj nie ma. Ej, coś mi się wydaje, że ten jelonek przestraszył się nas i jestem największym hakerem w dziewięćdziesięciu dziewięciu nocach.